Hej, cześć, witajcie kochani w kolejnym filmie. Dzisiaj witam się z wami w sobotę w kolejnym vlogu. Właśnie wróciłam z pracy i ja mam dzisiaj piątek. Dla was jest sobota, kiedy to oglądacie, ja nagrywam właśnie w piątek. I co, wróciłam z pracy, za chwilkę się muszę ogarnąć, zmyć makijaż, tu mi się coś zadziało. Ale dobra, muszę zmyć makijaż i za chwilkę też lecę na siłownię i mam nadzieję, że troszkę nagram wam przebitek i tak w ogóle poczułam taką ochotę właśnie nagrania takiego luźnego vloga. E, jeszcze później też muszę odebrać e, paczki z paczkomatu e, i ogólnie plan jest odpocząć. Ale przy okazji właśnie chcę nagrać tego vloga, więc zapraszam do oglądania, jeśli macie ochotę obejrzeć coś takiego właśnie luźnego. Tutaj <laughs> na dole możecie widzieć mm, o, sprzęt do robienia paznokci, ponieważ koleżance robiłam wczoraj i zostawiłam go od razu, bo stwierdziłam, że jak to zostawię, to sama też w końcu się zbiorę i zrobię na pewno te paznokcie, bo są w opłakanym stanie. Możecie zauważyć. No, nie wiem, czy mi to wyostrzy. Moje paznokcie wyglądają tak. Jednego straciłam, odrost gigantyczny, więc czas na nowe. Jeszcze nie mam konkretnie pomysłu, co bym chciała zrobić, ale tak się zastanawiałam może nad czerwonymi. Zobaczę, zastanawiam się, w sumie dawno nie miałam czerwonych, ale no jeszcze zobaczymy. Dobra, lecę zmyć ten makijaż i do później. Tak, wiem, byłam na siłowni, yy, ćwiczyłam <laughs> ciężko, dbam o, przynajmniej staram się dbać o sylwetkę, a teraz pizza, ale miałam taką ochotę, jak ona jest z papryczkami ostrymi, mm, mniam, więc sorry, ale miałam taką ochotę, że musiałam. Do tego wjedzie jakiś film na Netflixie i tak będę spędzać dzisiaj wieczór.
Hej, cześć, witajcie kochani kolejnego dnia. Jak widzicie, makijażu nie mam, ale tu już się tak w miarę ogarnęłam. Tak, kot siedzi ze mną. I co? I teraz będę ruszać do miasta po zakupy. To dlatego, że mam pustą lodówkę, tak jak Wam pokazywałam wczoraj, zamówiłam pizzę, bo właśnie nie miałam już nic do jedzenia, bo pudełka mam tylko w tygodniu, a na weekendy nie, więc no na kolację jeszcze miałam, ale po siłowni zawsze jestem bardzo głodna i stwierdziłam, że od razu będzie też na śniadanie pizza. No, więc muszę iść po coś do jedzonka, ale muszę iść też do Rossmanna. Wszyscy po mnie jechali i mówili, kup nową szczotkę do włosów, bo moja życiówka, dobrze, że ją zostawiłam, w sumie wygląda tak. Tak wiem, jest brudna, nieczyszczona, bo leżała w szufladzie, schowana głęboko, żeby nikt mi jej nie wyrzucił. No i mówili, kup nową szczotkę, kupiłam. I co? I pękła. <laughs> Na pół. Tak właśnie wygląda. Więc muszę iść do Rossmanna kupić nową, bo tym to się czesać raczej nie da. Muszę też odebrać jeszcze paczki z paczkomatu, bo zamówiłam parę <laughs> rzeczy. No, ale to później. Ja będę wracać może z miasta. I w ogóle na Euro, R T V euro A G D są takie przeceny. Zamówiłam sobie właśnie elektryczną szczoteczkę do zębów, która już na mnie czeka w paczkomacie. W sumie wczoraj ona już przyszła, więc bardzo szybciutko. Ale <laughs> też, kocie, ale właśnie znalazłam jeszcze ekspres na kapsułki przeceniony z prawie czterysta złotych na sto parę, więc się zastanawiam, czy właśnie go sobie nie zamówić, bo troszkę mnie właśnie to denerwuje, że nasz ekspres robi tylko taką podstawową kawę bez niczego, tak naprawdę jakby sobie ją samemu zalał em, wodą, no tylko tyle, że z ekspresu nie ma fusów, tak? E, no to jest jedyna taka różnica. A czasami mam ochotę napić się czegoś innego, na przykład smakowego, e, więc e, dlatego się zastanawiam nad tym właśnie ekspresem. I on przyjmuje kapsułki z nescaffe i z Starbucksa, więc rozważam to, zobaczymy. Dzisiaj może jeszcze go zamówię. Dobra, kończę tą paplaninę i lecę do miasta.
Hej, wróciłam właśnie do domu i stwierdziłam, że pokażę Wam, co takiego kupiłam. Tak, nagrywam na tle worka na śmieci, muszę go wynieść. Nie zrobiłam jeszcze tego, trudno. E, zaczynam od mojego worka, który nosiłam. I tutaj mam dwie paczki kabanosów z Lidla. E, szczotkę do włosów, tak jak Wam mówiłam, która mi pękła, więc tym razem wzięłam taką samą, tylko różową z Rossmanna. E, ciekawe, na jak długo wytrzyma. E, takie wkładki odświeżające do e, butów. Bardzo lubię je nosić i wkładam je praktycznie do wszystkich możliwych butów. No i dla kota wzięłam kabanoski, takie też w Rossmannie. E, I to chyba wszystko z mojego worka. Więc go odkładam tutaj i jeszcze byłam w Biedronce. I tu mam już taką siatę, czyli będą zapasy na dwa tygodnie tak zwane. Na pewno mi na tyle to starczy, jak nie na dłużej. Kiedyś kupiłam w Netto bodajże takie bułki do burgerów i niedługo kończy mi się termin ważności. O, mnie ciary przeszły. Więc stwierdziłam, że czas je zrobić i wzięłam w Biedronce te polędwiczki, żeby włożyć do środka. Wzięłam też takiego mini arbuza. Stwierdziłam, że mam ochotę, a dużego też nie zjem, więc wzięłam tego mini. Oczywiście pomidorki, dwa. Wzięłam też taki pochłaniacz zapachów do lodówek. Ja już go mam, ale się troszkę wyczerpał. Kocia, możesz mi nie zrzucić tylko od aparatu. Proszę, ja ciebie, no. Ja nie moja Niusia, tak. Ale idź na dół, co ja tu nagrywam? I potem, jak nagram, to sobie wejdziesz, dobra? Tak? Okej, dziękuję. No, więc mamy pochłaniacz zapachów do lodówek.
Później mam sałatę i ciasteczka. Miałam ochotę na maltanki. Oczywiście do tego parówki z serem i ser. Wzięłam też parę młodych ziemniaczków. Mam ochotę na ziemniaki z jajkiem, więc na pewno sobie zrobię. Bułki do wypieku. Stwierdziłam, że nie będę brała takich już upieczonych, no bo mogę nie zjeść, a takie to w każdej chwili mogę sobie zrobić. I Prince Polo do tego. Więc to mamy. I teraz uwaga, coś jeszcze gorszego. Po dwa brałam każdego, czyli energetyk Black bez cukru, dwa wzięłam. Tyskie zero. Nie lubię alkoholu ostatnimi czasy, a strasznie chce mi się pić, więc wzięłam zwykłe tyskie zero. I Desperados też zero i wszystkie mam razy dwa. Nie musicie komentować, wiem, że jest niezdrowe, ale chcę, to kupuję. No, więc jeśli chodzi o zakupy spożywcze, no to mamy już wszystko. I jak widzieliście, też odebrałam y, paczki. Troszeczkę was o przestawię. Dobra. Y, odebrałam... O, jednej na kota wlazłam, no. Ty musisz zawsze pod nogi włazić, kochanie ty moje. Co? O, ojej. Yy, dobra, tu mam te paczki, więc otworzę je razem z wami. Yy, pierwsza jest z Basic Club. Tu mamy do otwarcia. No i zobaczmy, co tu mamy. Już zamawiałam szampon i żel do mycia twarzy przede wszystkim. Tego mi brakowało. Czyli tak, po otwarciu mamy coś takiego. Dziękujemy za zakupy. Okej. Okay. Tu. A, to jest ten szampon, który właśnie zamówiłam. Jest naprawdę spoko. Bardzo go lubię. To już moje któreś opakowanie. I wzięłam um, żel oczyszczający do twarzy, do skóry tłustej i wrażliwej, bo latem właśnie mam taką trochę tłustawą tą skórę. Mm, więc stwierdziłam, że wypróbuję coś innego. Wcześniej miałam do skóry wrażliwej i naczynkowej bodajże. No ale naprawdę wtedy tamten się dobrze sprawdzał, więc zobaczymy jak ten. I tu wzięłam e, szampon e, stymulujący na wypadanie włosów. E, to wzięłam taką jakby próbeczkę dla babci.
Tak patrzę, patrzę, żadnych próbek tym razem nie ma. No, dobra. Więc to wszystko. Szkoda, zazwyczaj były jakieś próbeczki, takie malutkie miniaturki dodawane. No ale okej, a lubię sobie właśnie testować nowe rzeczy. Patrzmy dalej. Tu co tu będzie? Tej paczki szczerze nie wiem, nie pamiętam. Co tu by mogło być? A, okej. Tu mam neutralizator y, zapachów do kuwety kociej. Mm, okej. Dobra. I ostatnia paczuszka. Myślę, że najbardziej wyczekiwana. Tylko teraz jak to otworzyć? Udało się, otworzyłam. I już Wam pokazuję, co tutaj mam. Jest to szczoteczka elektryczna do mycia zębów, więc to za chwilkę zobaczymy. I fifa dwadzieścia jeden. No, myślę, że yy, chłop się ucieszy, co? A wy jak sądzicie? Ucieszy się? Czy się nie ucieszy? No dobra, ale ja bardziej się jaram szczoteczką. Trochę żałuję, że wcześniej nie znalazłam też tego ekspresu, o którym Wam mówiłam, bo na um, R T V euro A G D jest teraz taka promocja, że czym więcej się kupuje, ten kolejny produkt jest ileś tam procent tańszy. No trochę tego żałuję, no ale i tak jest dość duża ta promocja, więc um, no aż tak sobie nie pluję w brodę, ale mogłam kupić taniej, no. No Grażynka mogła kupić taniej. Michale, co tu szukasz? Chodź. Co pan tu szuka, co? Na dół. Nie wolno chodzić po blatach. Okej. Środek prezentuje się tak. No dobra, rozpakowałam do końca to i w zestawie było takie etui na podróż. Myślę, że fajne, fajna opcja. Oczywiście ładowarka, <laughs> sama szczoteczka, która prezentuje się o w ten sposób. Nie wiem, czy ostrość tu tak łapie, czy na mnie nie łapie tej ostrości.
O, widzicie? Dobra. Chyba widać coś. No i jedna e, główka szczoteczki, więc myślę, mam nadzieję przynajmniej, że będzie spoko. Dobra, kończę już to gadanie, odzywam się później do Was, więc do później. Hej, cześć, witam się z Wami parę dni e, później. E, Przyszły do mnie dwie paczuszki, jak widzicie, z R T V Euro A G D. Tak jak Wam mówiłam, zamówiłam ten ekspres. Witam się z Wami dopiero właśnie po paru dniach, e, ponieważ jak mogliście zobaczyć, w sobotę troszeczkę zaimprezowałyśmy, w niedzielę leżałyśmy cały dzień i nic nie robiłyśmy. No a w poniedziałek już wróciłam do pracy i zabrakło mi jakoś czasu, yy, więc yy, mamy obecnie już środę. Yy, no, ale razem otworzymy sobie właśnie te paczuszki wtedy i Wam pokażę, co tutaj mam. O, troszkę się nam zgniotło, no ale trudno. Yy, mamy tutaj kapsułki do ekspresu. O, troszkę się sfatygowało, ale to nic. I tak, e, pierwsze kapsułki mamy nescaffe Latte Macchiato Caramel, więc to mamy tutaj. Później kolejną, jaką zamówiłam, to taka klasyczna Flat White. I wzięłam gorącą czekoladę Milky Way'a, więc to są e, te trzy rzeczy na początek. No i teraz ta główna część. Hmm, tak patrzę, czy nie widać adresu, ale chyba nie. Dobra. A zresztą i tak przyszło mi do pracy. Adres mogłoby być widać, ale spory jest ten karton. Myślałam, że to będzie troszeczkę mniejsze. Ale dobra.
Okej. I mamy komplet, czyli ekspres. Rozpakuję, rozpakuję go teraz i no, zobaczycie, jak on wygląda. Wziąłem go ze względu na to, że jest po prostu mały, taki klasyczny ym, i chciałam właśnie y, do jakichś takich smakowych bardziej napoi. Yy, Okej, mamy rozpakowany. W sumie nie jest on aż taki mały, jak myślałam, że będzie. Wydaje się taki dosyć, dosyć spory. Może tak wam tu on troszeczkę przybliżę. No jest taki klasyczny. Yy, tutaj się otwiera, tak. Jeszcze nie wiem do końca, jak tym się obsługiwać. Yy. Dobra, nie chcę popsuć. Tu na pewno mamy do ciepłych, do zimnych napoi. Rozgraniczenie, zbiornik na wodę. No taki klasyczek, nie? Bym powiedziała. A, dobra, tak to się otwiera. Okej. Okay. No. Więc mam nadzieję, że się super sprawdzi, więc go teraz muszę zamontować na stoliku obok tamtego ekspresu. I tak to się właśnie prezentuje, czyli mamy taki pełen kącik kawowy, nawet prawdziwa kawa się znalazła, kwiatek jest. E, jedyne co, nie podobają mi się za bardzo tutaj te kable, które widać. No, ale może jeszcze coś tam się z tym uda zrobić, pokombinować. No niestety tutaj to musi akurat stać z tej strony, ponieważ tu się otwiera w tą, więc tu musi być przestrzeń. No, ale jeszcze najwyżej y, zobaczymy. A na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, poświęcony czas. Pamiętajcie zostawić kciuki w górę, subskrybujcie kanał i do następnego. Pa!